Być smerfem, czy nakarmić dzieci w Afryce? Ostatnie pytanie jest prawie niemożliwe do odpowiedzi. Pozostać prawiczkiem na zawsze, czy wziąć ślub z pierwszą osobą, która pojawi się po kliknięciu obserwuj? Mieć nieograniczoną ilość robuxów, czy uratować obce dziecko? Pocałować Roberta Lewandowskiego, czy pocałować pierwszą osobę, która pojawi się po kliknięciu udostępnij, a następnie więcej? Zarabiaj dziesięć tysięcy każdego miesiąca do końca życia, czy dostać milion złotych teraz?